Cześć, tu Karmel, witam Was w pierwszym odcinku B F F Vlog. W tym odcinku powiemy Wam, jak będą wyglądać odcinki, kiedy one będą, no i inne takie informacje.
Cześć, tu Milka. Już Wam mówię, jak będą wyglądały wszystkie odcinki. Więc zaplanowałyśmy, że co drugi odcinek będą, będzie coś takiego pytania i wyzwania. W komentarzach piszcie propozycje, co może to zast- zastąpić i od razu mówię, w pytaniach nie, pisz, nie, nie pytajcie się o sprawy osobiste. Yy, no.
No, mam nadzieję, że Wam się to spodoba. I też mm, do wyzwań i pytań. Jeśli chcecie pytanie do mnie lub do Milki, w nawiasach piszcie imię albo po prostu pierwsza litera, czyli na przykład Milka to M, a Karmel to K. Więc jeśli chcecie do nas. Jeśli do obu, to po prostu napiszcie obie albo M przecinek K. I będzie logiczne. I do wyzwań to samo. I myślę, że Wam się to spodoba. Oczywiście, jak już powiedziała Milka, mm, mm, w komentarzach piszcie, co możemy jeszcze zrobić, jakieś takie inne rzeczy, które Wam się spodobają.
No to to jest na tyle. Do widzenia w następnym odcinku. Pa! Pa!
Pa!